Ponieważ z Polski do Chin dosyć fajne są połączenia, zresztą nawet wycieczki do Chin dosyć tanio kosztują, do Pekinu, jeśli ktoś chciałby się wybrać, to my udajemy się na taką kulinarną podróż do Chin i chciałem zrobić jedno z dań, które tak naprawdę najbardziej lubię. O, tutaj sobie jeszcze przy okazji przytnę takie te błonki, czyli po prostu kurczaka, albo można też kaczkę robić, słodko, kwaśną, z takimi przyprawami, moi drodzy, chińskimi. Co do tego byśmy potrzebowali? Oczywiście filety z kurczaka, ananasa. Fajnie przy obieraniu ananasu, a przy przycięciu już ananasa wydobyć sobie z niego sok, bo sok ananasowy też jest dobry, albo można go dokupić, żeby dodać. Ocet winny albo ocet jabłkowy, sos sojowy, fajnie też jest mieć sos sezamowy, bo on też dodaje oryginalnego smaku. Kostka rosołowa, jedna większa papryka, jedna jakaś taka cebula czerwona, koncentrat pomidorowy i, moi drodzy, olej oraz oczywiście można sobie kupić przyprawy chińskie, to też jest fajna sprawa. No i na zakończenie ryż, bo będziemy go brali, podawali, moi drodzy, z ryżem razem. Cały proces rozpoczyna, moi drodzy, od pokrojenia kurczaka na cienkie paski albo na cienkie kawałki, jak kto tam będzie wolał sobie to zrobić, i przygotowanie, moi drodzy, marynaty. Czyli to sobie zaraz pokroimy, żeby było na mniejsze takie kosteczki. Fajnie właśnie, bo kurczak bardzo szybko się piecze albo smaży. Drób w zasadzie pod tym względem jest bardziej dla leniwych mięsożerców, nazwijmy to. Tu odkroimy kawałeczek i w ten sposób możemy sobie poczuć troszeczkę, moi drodzy, kuchni chińskiej, którą tak naprawdę ja lubię. Nie chciałbym tutaj reklamować Lilonga, ale na przykład Lilong też bardzo dobrze to danie robi i można by sobie zawsze u nich zamówić, ale po co przepłacać tak naprawdę, jeżeli można to wszystko zrobić samemu, dużo wyjdzie nas to taniej, a przynajmniej wiemy, co robimy. Nie chcę tutaj mówić na temat supermarketów i drobiu, który jest kupowany w supermarketach, bo jest on żałosny, więcej niż 2 dni w sumie najczęściej nie wytrzymuje. Wielokrotnie mi się zdarzało, że śmierdział w dodatku jakimiś tam różnej maści antybiotykami, czy czort tam wie czym, ale najlepiej sobie drób kupić gdzieś na straganie albo z jakiegoś pewnego miejsca. Nasz kurczak już jest pocięty na sensowne kawałki. Moi drodzy, i przygotowujemy marynatę. W jaki sposób? W bardzo prosty sposób. Bierzemy, nalewamy sobie olej. Kurczaka tam wrzucamy, żeby sobie posiedział troszeczkę. Jeszcze oblejemy go troszkę olejem. Do tego dodajemy sos sojowy, czy tak jak powiedziałem, ktoś będzie miał sos sezamowy, to też warto, moi drodzy, dodać. No i dodajemy przyprawy chińskie. Dodajemy przyprawy chińskie i sobie możemy najspokojniej w świecie, nawet więcej tych przypraw damy, żeby to miało taki smaczek i sobie możemy to przemieszać, żeby to się wszystko, moi drodzy, wzięło. Tutaj muszę odkroić, bo nawet nie wiedziałem. A dobra, tego weźmiemy akurat, wyrzucimy. To przemieszamy i w ten sposób, jak mamy zrobioną marynatkę, zostawiamy ją na 2 godziny do Mamy już naszą marynatkę i teraz na dobrze rozgrzanej patelni wrzucamy te kawałki kurczaka albo kaczki. Oczywiście marynatę zostawiamy, bo dodamy ją do końca. I tak będziemy sobie, moi drodzy, obsmażali tego kurczaka przez 3 minuty. Żeby było ciekawiej, staramy się tą marynatę, moi drodzy, jeszcze zostawić, bo ją dodamy troszeczkę później. Ale tu akurat nam prawie cała wyszła. Jeżeli byśmy mieli jej więcej, to, moi drodzy, możemy dodać ją później. Tak, kurczaka troszkę na mniejszym ogniu będziemy smażyli ze 3 minutki, żeby się troszkę opiekł. A my w międzyczasie zajmiemy się troszeczkę przygotowaniem czegoś innego, czyli kroimy cebulę, kroimy w paski paprykę, no i przede wszystkim kroimy ananasa, żeby było takie 6 plastrów. Oczywiście potem można zrobić jeszcze taki numer, że z pozostałej części ananasa w sokowirówce zrobimy sok z ananasa, który również do tego będzie dodany.
Już nam się kurczak zrobił, to co teraz robimy? Zostawiamy ten olej z tą marynatą, a kurczaka sobie najspokojniej w świecie oddzielamy, bo ta marynatka jeszcze z tym olejem nam się za chwileczkę przyda, moi drodzy. Dobrze, żeby ten kurczak właśnie był taki mięciutki. A co do cebuli, to doskonale wiecie, że zepsuta cebula strasznie śmierdzi. Dlatego, tak jak powtarzam, w wielu przypadkach, jeżeli jest cebula, to ją kroimy, to pierwszą skórkę z cebuli bierzemy najspokojniej w świecie, wywalamy, bo w niej gromadzi się w cebuli najwięcej trucizny i dopiero pozostałe kwestie cebuli będziemy brali. Czyli kurczaka już prawie mamy całego przerzuconego. Tutaj sobie tak odcedzimy. Ta marynatka nam została, moi drodzy, bo jeszcze, tak jak powiedziałem na wstępie, nam się przyda. Czyli kurczaka odstawiamy, marynatę zostawiamy i w pierwszej kolejności bierzemy na tym oleju, na tej marynacie cebulę, bierzemy, smażymy. To jest pierwszy taki etap, moi drodzy, przysmażania. Najlepiej wziąć tą cebulę, smażyć od razu, żeby ona tam się troszeczkę zarumieniła. No chodź tu. No. Niech ona nam się troszkę podsmaży. Jak zacznie nam się troszeczkę podsmażać, to w drugiej kolejności bierzemy, wrzucamy przede wszystkim paprykę taką pociętą w paseczki i w trzeciej kolejności ananas, który będzie, tak jak powiedziałem, wrzucony, bo musimy zrobić ten sos słodko-kwaśny, moi drodzy, taki tradycyjny po prostu, jaki jest w Chinach, do takiego dania, do takiego jedzenia. A w międzyczasie też sobie zaraz weźmiemy, ryż ugotujemy, bo tak jak powiedziałem, to się z ryżem podaje. Więc w pierwszej części podsmażamy, moi drodzy, sobie cebulę. Dodajemy paprykę, prawda? I za chwileczkę, jak nam się to podsmaży, to dorzucamy ananasa. Resztę ananasa przepuściłem przez sokowirówkę, żeby był sok ananasowy jeszcze dodatkowo, który nam się za chwileczkę do wielu rzeczy, moi drodzy, przyda. Także to jest pierwsza część smażenia. To mniej więcej tak robimy, też tam coś około 2-3 minut. Po cebuli poznacie, kiedy tak naprawdę to wszystko powinno być ok. Dobra, tak jak widzimy, tutaj już ananas z wszystkim się doprawia, więc robimy dalej. Mniej więcej jest takie 2 łyżki koncentratu pomidorowego damy do tego. To jest pierwsza rzecz. Troszkę przełamiemy ten smak, bo musi być przecież słodko-kwaśna. Albo ocet winny, albo ocet jabłkowy. To będzie też przełamany troszeczkę ten smak. I to w tym wszystkim niech się teraz wymiędli, żeby był ten smak, moi drodzy, przełamany. Zrobi nam się przy okazji taki fajny sosik z tego koncentratu pomidorowego. To jest druga sprawa. Żeby to jeszcze jakoś troszkę rozmiękczyć, moi drodzy, to dodajemy bulion. Poczekamy, aż to wszystko sobie wyparuje i troszkę nam tego wszystkiego odejdzie. I w momencie, kiedy nam odejdzie, dorzucamy naszą kaczkę albo naszego kurczaka i polewamy sokiem z ananasa. I tak przez jakieś 8 minut przynajmniej bierzemy w tym wszystkim, moczymy, dusimy. I tak wygląda kultowe danie chińskie. Kaczka albo kurczak w sosie słodko-kwaśnym z ryżem. Zachęcam do zrobienia, wypróbowania przepisu, lajkowania, subskrybowania kanału, podsyłania znajomym. No i przede wszystkim piszcie w komentarzach, jak Wam wyszło.